Oto mój misiu.
Pewnego dnia Brązuś, idąc ścieżką, zauważył coś błyszczącego między drzewami. Coś błyszczało. Było to coś maleńkiego, świecącego, jakby kamień ukryty w mchu. Co to takiego? Zastanowił się Brązuś. Postanowił sprawdzić, co tak połyskuje. Zawołał wiewiórkę, jeżyka i sowę. Gdy tylko przybyli, Brązuś opowiedział im o swoim odkryciu. Błyszczący kamień? Może to część jakiegoś skarbu? Sprawdźmy to, las jest pełen ukrytych skarbów. I tak cała czwórka ruszyła w głąb lasu, kierując się delikatnymi błyskami, które co jakiś czas migotały wśród liści i krzewów. Ścieżka była kręta i pełna zakamarków. Wędrując razem, czuli się odważni i pełni nadziei. Gdy przemierzali kolejne zakątki lasu, co chwilę napotykali nowe rzeczy. Najpierw trafili na srebrzystą pajęczynę, która migotała w słońcu jak drobinki diamentów. Później dostrzegli maleńki strumyk, w którym woda iskrzyła się tysiącem barw. Wreszcie, po dłuższej wędrówce zobaczyli przed sobą polankę, która wydawała się zupełnie inna niż reszta lasu. Była skąpana w ciepłym blasku słonecznym, a na jej środku leżał wielki kamień otoczony mniejszymi, kolorowymi kamykami. Jesteśmy na miejscu, powiedział Brązuś. Polanka była niezwykła. Pośród traw i paproci znajdowały się rośliny o liściach błyszczących jak złoto i srebro. Wokół kamieni rosły kwiaty, o płatkach w różnych odcieniach tęczy. Wyglądało to jak zaczarowany ogród, jakby ktoś ukrył tam skarb dla tych, którzy potrafią go dostrzec. To prawdziwy skarb natury, wykrzyknęła sowa zachwycona kolorowymi kamieniami. Czy możemy wziąć jeden na pamiątkę? Oczywiście, ale pamiętajmy, żeby zabrać tylko jeden, by nie zaburzyć tego miejsca, powiedział miś Brązuś. Przyjaciele wybrali po jednym kamieniu, który będzie im przypominał o tym niezwykłym dniu. Brązuś wybrał błękitny kamyk, który migotał w słońcu, przypominając mu o tajemniczym błysku, który zauważył na ścieżce w lesie. Wiewiórka wzięła różowy, jeżyk zielony, jak leśny mech, a sowa srebrzysty, jak światło księżyca.
Razem odkryli coś, co było niezwykłe. Kilka dni po tym niezwykłym odkryciu nadal wspominali swoją przygodę. Każdy z nich trzymał swój kamyk w szczególnym miejscu. Miś Brązuś ułożył go na półeczce w swoim domku. Sowa włożyła go do swojej dziupli. Jerzyk schował go w gniazdku z liści, a wiewiórka umieściła go na gałęzi, gdzie blask księżyca każdego wieczoru podświetlał jego srebrzystą powierzchnię. Pewnego popołudnia Brązuś usłyszał cichy, przytłumiony dźwięk dochodzący z lasu. Brzmiało to jak odległe dzwonienie, które powoli nasilało się i wprawiało go w zdumienie. Co to może być? Zastanawiał się, stawiając swoje łapki na uszach i nasłuchując jeszcze uważniej. Natychmiast podbiegł do swoich przyjaciół, aby opowiedzieć im o tym dziwnym dźwięku. Wszyscy szybko zebrali się na środku polanki, skąd najlepiej było słychać ciche dzwonienie. Może ten dźwięk nie jest przypadkowy, może to znak, że polanka chce jeszcze coś pokazać więcej. Postanowili więc jeszcze raz odwiedzić tą polanę. Podążali za dźwiękiem, który stawał się coraz wyraźniejszy, jakby ktoś grał na zaczarowanych dzwoneczkach. Kiedy dotarli na miejsce, zauważyli, że ich kamienie zaczynają delikatnie migotać. Każdy w kolorze, który sobie wybrali. Jakby polanka przemawiała do nas? Szepnęła sowa, nie mogąc oderwać wzroku od kolorowego światła. Miś Brązuś zobaczył małe, lśniące ślady prowadzące na sam skraj polany, gdzie wśród krzewów coś się iskrzyło. Zainteresowani podeszli bliżej, ujrzeli małe drewniane drzwiczki schowane w pieńku starego dębu. Wyglądało, jakby ktoś bardzo dawno temu umieścił je tam z nadzieją, że kiedyś zostaną odkryte. Jerzyk lekko pchnął drzwiczki, które skrzypnęły cicho i otworzyły się, ukazując maleńką, zacienioną komnatę. W środku na kamiennym stoliku leżała zwinięta karteczka. Miś Brązuś rozwinął pergamin, a na jego powierzchni widniało tajemnicze zdanie. Odkrywajcie świat dalej, a znajdziecie więcej niż myślicie.
Przyjaciele lasu spojrzeli na siebie. Zrozumieli, że ich wyprawa jest czymś więcej niż tylko poszukiwaniem skarbu. Las i jego tajemnice nauczyły ich, jak ważna jest ciekawość i gotowość na wspólne przeżywanie przygód. Od tej chwili, kiedy tylko usłyszeli cichy dźwięk dzwoneczków lub zobaczyli błysk między drzewami, wiedzieli, że las ma dla nich kolejną przygodę. Kilka dni po odnalezieniu tajemniczej wiadomości, Brązuś i jego przyjaciele postanowili regularnie wracać na polankę, licząc na kolejne niezwykłe odkrycia. I tak pewnego ranka, kiedy słońce wstało i zaczęło oświetlać ich ukochane miejsce, Miś Brązuś poczuł nagłe łaskotanie na nosie. Spojrzał w dół i zauważył małego chrząszcza w miniaturowym kapeluszu. O, czy ja dobrze widzę? Czy ten chrząszcz ma na sobie kapelusz? Powiedział Brązuś, przecierając oczy ze zdumienia. Chrząszcz spojrzał na niego z wyraźnym zniecierpliwieniem, po czym powiedział coś niezrozumiałego. Zadarł łepek do góry i poszedł swoją drogą, jakby był w drodze na bardzo ważne spotkanie. Brązuś aż nie mógł wierzyć. Brązusiu, co cię tak rozbawiło? Zapytała sowa. Brązuś opowiedział jej całą sytuację, a sowa zaczęła się śmiać. Powiedziała, że może urządzimy sobie dzisiaj dzień poszukiwań małych, śmiesznych skarbów, tylko takie, które wywołają uśmiech na naszych pyszczkach. Wiewiórka i Jerzyk, którzy właśnie dotarli na polanę, również uznali pomysł za wspaniały. Cała czwórka ruszyła do lasu na polowanie na uśmiechy. Nie minęło dużo czasu, gdy sowa wypatrzyła żabkę siedzącą na wielkim liściu. Żabka miała okulary przeciwsłoneczne. Przyjaciele nie mogli przestać się śmiać. Kto by pomyślał, że żabka z takim stylem przemierza leśne mokradła. Idąc dalej, Jerzyk natknął się na motyla, który biegał w kółko, próbując złapać swój własny cień. Motyl wywijał skrzydłami i wyglądał, jakby był najważniejszym detektywem lasu, który chce rozwiązać zagadkę swojego znikającego śladu. Przyjaciele śmiali się, obserwując jego zmagania.
Nagle zza drzewa wyłonił się ten sam chrząszcz w kapeluszu, którego Brązuś widział wcześniej. Tym razem chrząszcz przyniósł maleńki kij z chorągiewką, którą machał. W lesie dzieją się rzeczy, o których nie mamy pojęcia. Przyjaciele lasu zakończyli dzień z mnóstwem śmiechu i całym mnóstwem wspomnień o różnych zabawnych mieszkańcach, których nigdy wcześniej nie zauważali. A gdy wrócili na polankę, spojrzeli na swoje błyszczące kamyki i zgodnie uznali, że to miejsce i jego mieszkańcy są pełne niespodzianek i że każda przygoda, nawet ta najzabawniejsza, daje jeszcze więcej radości. Od tamtego dnia dzień poszukiwania uśmiechów stał się ich tradycją. Pewnego dnia Brązuś postanowił odwiedzić Jerzyka. Idąc leśną ścieżką, zauważył coś niezwykłego. Na gałęziach pobliskiego drzewa wisiały małe, kolorowe listy. Każdy z nich miał inny kształt i kolor. Żółty był w kształcie gwiazdy, niebieski jak chmurka, zielony jak listek i różowy w kształcie serduszka. Brązuś zatrzymał się, zainteresowany, przyjrzał się liścikom z bliska. Ciekawe, co to ma oznaczać? Zastanawiał się głośno. Nagle z korony drzewa dobiegł go cienki, radosny głosik. Okazało się, że to wiewiórka. Brązuś, cieszę się, że tu jesteś, zawołała, machając łapką z góry. To nasz sekretny listowy klub. Każdy, kto tu przychodzi, może napisać wiadomość do mieszkańców lasu. Wiadomość powinna być zabawna i pełna miłych słów. Brązuś był zachwycony tym pomysłem i natychmiast zaczął wymyślać, co mógłby napisać. Nagle poczuł lekkie drapanie w plecy. To Jerzyk przyszedł zobaczyć, co się dzieje. Coś tu pachnie tajemnicą, powiedział, podchodząc bliżej. Brązuś wyjaśnił mu, na czym polega sekretny listowy klub. Jerzyk miał pomysł na coś śmiesznego i zaczął układać zabawny wierszyk. Wszyscy razem powiesili liściki na gałęzi. Wkrótce zjawili się też inni mieszkańcy lasu. Sowa przyniosła własne pióro, by napisać zagadkę. Wiewiórka podarowała swój najlepszy rym, a nawet chrząszcz w kapeluszu, którego miś spotkał wcześniej, przywędrował z małym, lśniącym listkiem, na którym napisał coś własnymi małymi odnóżkami. Mamy prawdziwy skarbiec radości, zawołał miś Brązuś, patrząc na kolorowy zbiór listów.
Wieczorem, gdy księżyc zaczął świecić między drzewami, usiedli pod drzewem, gdzie każdy odczytywał na głos po jednym liście. Śmiechu była co niemiara. Zachwyceni przyjaciele lasu zgodzili się, że każdy kolejny dzień z listami przyniesie im nową porcję śmiechu i ciepłych słów. Od tej pory sekretny listowy klub stał się ich ulubioną zabawą, a każde spotkanie było pełne radości. W świetle księżyca błyszczały gwiazdy. Brązuś, patrząc na nie, wiedział, że te małe wiadomości pełne uśmiechu i dobrych słów mają w sobie wielką moc. Te wszystkie liściki są jak prezenty, które zostawiamy sobie nawzajem. Nawet kiedy nas tu nie ma, one przypominają, że zawsze możemy się wspierać. Miłe słowa i drobne gesty mają wielką siłę. Nawet jeden uśmiech potrafi rozjaśnić czyjś dzień, a świat wokół nas stanie się piękniejszy. Do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.